Eugeniusz Łazowski w okresie międzywojennym studiował medycynę w Warszawie. W 1939, gdy wybuchła wojna, został zmobilizowany do Wojska Polskiego i wysłany do Brześcia. Wojsko Polskie wkrótce tam skapitulowało, więc doktor Łazowski przez Sowietów został skierowany w głąb Rosji, no ale korzystając z postoju pociągu, wyskoczył z niego. W ten sposób wydostał się z tego transportu i uciekł z niewoli.
Zrządzeniem losu trafił do Rozwadowa. To nie był przypadek, że akurat do tej okolicy zmierzały jego kroki, ponieważ rodzice jego małżonki Marii mieszkali w Stalowej Woli. Teść Eugeniusza Łazowskiego był odpowiedzialny za budowę osiedla Stalowa Wola. Osiedla, które powstało przy Zakładach Południowych. Księżna Anna Lubomirska zaproponowała mu, aby został lekarzem rodzinnym i mógł tutaj kontynuować swoją pracę zawodową. Pracował w rozwadowskim ambulatorium Czerwonego Krzyża. Wyjątkowość doktora oczywiście polega na pomyśle, w zasadzie wymyślonym przez jego kolegę, również lekarza Stanisława Matulewicza.
Doktor Matulewicz był tą osobą, która odkryła bakterię Proteus OX19. Ta bakteria wywoływała objawy choroby tyfus plamisty, ale nie powodowała żadnych poważniejszych objawów u pacjenta. I oni wspólnie zdecydowali, że skoro ta bakteria jest niegroźna, można by ją wykorzystać przeciwko Niemcom. Zaczęli potajemnie szczepić, nie mówiąc o tym nawet najbliższym, w obawie, że właśnie mogłoby to się źle dla wszystkich skończyć. Żeby mieć potwierdzenie tyfusu plamistego, doktorzy musieli wysyłać próbki do niemieckich lekarzy. Po zaszczepieniu pacjenta próbka była wysyłana do Tarnobrzega. Tam Niemcy mieli laboratorium, gdzie badali próbki. To było takie miejsce, które odsyłało później wiadomość z rezultatami badań.
Był to okres II wojny światowej. Mamy świadomość, że okupanci Niemcy niezwykle bali się chorób zakaźnych, omijali takie miejsca i wystrzegali się ich.
Cały ten efekt tej sztucznej epidemii podziałał na Niemców. Przestraszeni tym wszystkim postanowili się tutaj mniej pokazywać, zmniejszyli patrole. Od strony Sandomierza i od strony Niska pojawiły się tablice, które ostrzegały, że tutaj jest tyfus plamisty. Naturalnie spadły od razu łapanki, wywózki, więc były tego pozytywne rezultaty.
Na drzwiach, na murach, na domach, rozwadowskich urzędach pojawiały się ostrzeżenia o tym, że panuje tutaj tyfus plamisty. Działalność doktora Eugeniusza Łazowskiego z pewnością wpłynęła na zachowanie okupantów, którzy mieli mniej okazji, żeby wywieźć ludzi do obozu na prace przymusowe, czy po prostu bezpodstawnie rozstrzelać, bo masowe egzekucje były codziennością okupowanego kraju.
Sukcesywnie w następnych latach, zgodnie też z sezonami roku, oni tą epidemię nasilali właśnie w okresie zimowym, szczepiąc więcej osób, oczywiście nie mówiąc im o tym. No i na wiosnę powoli to troszkę wygaszali. Z każdym rokiem tą epidemię jakby zwiększali. Epogeum tego wszystkiego było na zimę 43-44, kiedy była zaszczepiona największa liczba osób. W tym też czasie Niemcy już powoli dochodzili, że coś jest nie tak, dlatego że sporo osób chorowało, a nikt nie umierał.
Doktor nie informował swoich pacjentów o tym, co wstrzykuje, nie wyjaśniał niczego swoim podopiecznym. To było zrozumiałe. Dekonspiracja groziła najwyższą karą. Miejmy też na uwadze to, że doktor miał żonę. Wkrótce w czasie okupacji na świat przyszła jego jedyna córka. Zrozumiałe, że nie chciał swojej rodziny narażać na niebezpieczeństwo. I to też była taka dość ciekawa i może troszkę śmieszna sytuacja, że doktor Łazowski ukrywał to, że był członkiem Armii Krajowej i podobnie robiła jego małżonka.
która w konspiracji działała i też nie chciała swojego męża narażać na jakiekolwiek niebezpieczeństwo. Zresztą w konspiracji działała również Anna Lubomirska, która tutaj dała mu to zatrudnienie i pracę, więc wszyscy przed wszystkimi skrywali swój sekret.
Z czasem Niemcy wysłali tutaj do Rozwadowa całą komisję. Doktor Łazowski z jego kolegą, kompanem, doktorem Matulewiczem postanowili ich tutaj ugościć i w jakiś sposób też ich oszukać. Urządzono tutaj dla nich przyjęcie z jedzeniem, z wódką i liczyli się z tym, że Niemcy będą chcieli zobaczyć tutaj chorych. Doktor Łazowski przygotował tutaj jedną osobę, która była rzeczywiście chora na tyfusa. Nie była to osoba sztucznie tam zaszczepiona, tylko rzeczywiście to była osoba chora. Więc gdy Niemcy się tutaj pojawili z tą całą swoją komisją i zażądali zobaczyć tutaj chorych, to doktor Łazowski zaprosił tutaj jednego z tych lekarzy do tego chorego. Podobno był w dość trudnym stanie, od razu byli przekonani, że chyba jednak ten tyfus tutaj jest. I cała komisja na trzeci dzień wróciła, raportując, że rzeczywiście są tacy chorzy i jak najbardziej epidemia jest prawdziwa. To dalej trwało, a Niemcy dalej się zastanawiali, no coś jest nie tak. Nie mamy więcej umierających, a chorych przybywa. Niemiecki wywiad miał już jakieś informacje, podejrzenia i wkrótce tutaj po niego przyjdą. No i doktor Łazowski, tak jak stał wraz z żoną, nie zastanawiali się w obawie przed aresztowaniem, po prostu tak jak stali, uciekli stąd z Rozwadowa i doktor Łazowski już tu nigdy nie wrócił.
Trudność pewna przy weryfikacji tej historii polega na tym, że dr Łazowski nie informował swoich pacjentów o tym, jakie zabiegi wykonuje. Druga sprawa to oczywiście mamy świadomość, że po niemal 80 latach od wybuchu wojny świadkowie tamtych wydarzeń nie żyją. Trudność też wynika z tego, że dokumenty miasta Rozwadowa spłonęły w pożarze ratusza w 1944 roku, kiedy działania wojenne już zmierzały ku końcowi. Ratusz na rynku spłonął, a z nim całe archiwum. Próbowałam szukać dokumentów starostwa dębickiego, powiatu dębickiego, bo to w tych strukturach Rozwadów w czasie wojny się znajdował. Od tamtejszych historyków uzyskałem informację, że archiwum starostwa również zostało zniszczone, nie przetrwało. Historia ta też jest trudna do zweryfikowania poza książką, wspomnieniami, które pozostawił nam doktor Łazowski i wokół tego tutaj toczą się pewne spory badawcze, historyczne. Niemniej jednak doktor Łazowski tutaj działał, leczył ludzi, został bardzo pozytywnie i dobrze zapamiętany.
Ta cała historia pokierowana była, myślę, taką troską o ludzi. Doktor Łazowski i doktor Matulewicz, zresztą doktor Łazowski często wspomina w swojej książce, że po prostu był lekarzem z powołania, więc to, co robił, na pewno uważał, że tak należy się zachować wobec tutaj nękanego narodu, swoich bliźnich braci Polaków, więc to go pokierowało i myślę, że był świadomy tego, że w każdym momencie może życiem zapłacić za to, dlatego też wspomina w swojej książce, że nosił ampułkę cyjanku przy sobie, bo nie wiedział, gdy zostanie schwytany, czy by wytrzymał tortury Niemców. I nawet sam wspomina na koniec książki swojej, że jak już było bezpiecznie i Niemcy tutaj się wycofywali, to spalił ją w kominku, bo wiedział, że już mu nie będzie potrzebna. Na pewno to, co robił, wymagało wielkiego heroizmu, ale nie wiedział, jak się to dla niego skończy. Ale mimo to podjął tą walkę i chwała mu za to.
W pewien sposób doktor Łazowski ochronił lokalną społeczność przed agresją okupanta, przed wywózkami na prace przymusowe, przed pobieraniem jakichś zwiększonych tutaj kontrybucji wojennych. Było takie przekonanie, jest, że doktorowi Łazowskiemu lokalna społeczność bardzo wiele zawdzięcza.
Uratowali kilka tysięcy osób. Według szacunków doktora Łazowskiego mogło być to około 8 tysięcy osób.
Pojawiają się w literaturze oczywiście pewne liczby mówiące o tym, ile tych uratowanych osób mogło być. Są one z pewnością przesadzone, szczególnie jeśli chodzi tutaj o społeczność żydowską.
W przedwojennym Rozwadowie mogło mieszkać jakieś 2-3 tysiące Żydów, może dwa. I w latach 40., kiedy przyjechał tutaj doktor Łazowski, było ich kilkuset, w roku 42 kilkudziesięciu, więc nie było tych żydowskich mieszkańców tutaj aż tylu, a śmiem twierdzić, że nawet w całym tym dawnym powiecie tarnobrzeskim, do którego przed wojną należał Rozwadów, też ich tylu nie było. Niemniej jednak, nawet jeśli to było jedno uratowane życie, dwa czy kilkadziesiąt, to każde takie działanie zasługuje na najwyższe uznanie. I tutaj może te statystyki, te liczby nie są aż tak ważne.
To był piękny i heroiczny czyn, o którym powinniśmy mówić i przypominać dzisiaj, bo takich historii mało znamy i one powoli wychodzą. Warto jest tutaj podkreślać tą rolę bohaterską tych dwóch lekarzy, którą robili po prostu, żeby ratować ludzi, żeby jak najwięcej ludzi ocalić przed tą niemiecką machiną, zbrodnią, którą popełnili na ludności polskiej.